Co gdyby Polska nie weszła do Unii Europejskiej? Witajcie! Z naszej obecnej perspektywy ciężko sobie wyobrazić Polskę poza Unią Europejską. W końcu jesteśmy już w niej bagatela 16 lat, a dokładnie to od 1 maja 2004 roku. I choć wydawać by się mogło, że scenariusz, w którym dzisiaj bylibyśmy poza Unią, zdaje się być mało prawdopodobny, tak w owym czasie, kiedy trwały przygotowania akcesyjne, w Polsce jak i na zachodzie Europy pojawiały się głosy za tym, aby odroczyć przystąpienie naszego kraju do wspólnoty. Co więcej, były także takie, które mówiły stanowcze nie. Tuż przed referendum za przystąpieniem do Unii Europejskiej w naszym kraju, część z polityków próbowała zdobyć grono sympatyków antyeuropejskich i częściowo ten plan się powiódł, na co mógł wskazywać chociażby końcowy wynik. Wschód Polski był najmocniej podzielony w tej kwestii i to właśnie tam notowane były najniższe wyniki poparcia dla wspólnoty. Ba, były nawet takie miejscowości, które w 88% odpowiadały się za pełną niezależnością naszego kraju. A mowa tutaj na przykład o Godziszowie, w którym popularne były słowa podobne właśnie do tych, które za chwilę usłyszycie.
Ci, co głosowali na Unię, to nic na załateczkę mu od razu szczelić w łeb i go wykończyć. To jest zdrajca narodowy.
Oszukują i jestem całkiem za, przeciwko Unii i tyle.
Co więcej, w referendum wzięła udział tylko nieco ponad połowa obywateli naszego kraju, a dokładnie niecałe 59%. W przypadku, gdyby było to mniej niż 50%, referendum byłoby nieważne, a do następnego prawdopodobnie zbyt szybko by nie doszło, ponieważ w Unii pojawiały się już głosy za mniejszym rozszerzeniem wspólnoty, które Polski miało wcale nie obejmować. Tak więc pozostając daleko za wszelkimi sporami światopoglądowymi, przeanalizujemy dzisiaj, co by właściwie się stało, gdyby Polska faktycznie nie przystąpiła do Unii i jak to by się na nas wszystkich odbiło. Tak więc nie przedłużając, zaczynajmy! Pamiętajcie także o tym, aby zasubskrybować mój kanał, zostawić łapkę w górę dla zasięgu, a twórca najczęściej lajkowanego komentarza otrzyma koszulkę Teamu Globalistów z unikalnym numerkiem. Zapraszam Was jeszcze tylko na mojego Discorda, gdzie możecie wraz ze mną i innymi widzami podyskutować na globalne tematy, ale i pograć trochę w gry. Link znajduje się w opisie. Okej, nie przedłużając, wróćmy do tematu. To, co teraz widzicie, to mapa poszczególnych gmin Polski w 2003 roku. Te, które są zaznaczone na niebiesko, były przeciwne przystąpieniu do Unii Europejskiej.
Warto jednak mieć na uwadze fakt, że niemal wszystkie z nich były gminami wiejskimi, jednymi z najbiedniejszych w Polsce z uwagi na ich rolniczy charakter, którego wielu z mieszkańców nie chciało utracić i wolało powoli, ale stabilnie robić swoje. Czego zdecydowanie nie można krytykować, bo każdy powinien mieć swoje własne zdanie. A Polska faktycznie w owym czasie bez pieniędzy unijnych też się rozwijała. Tak więc czysto teoretycznie, gdyby w innej rzeczywistości fala eurosceptyków jeszcze bardziej rozlała się po Polsce, tak wszyscy musielibyśmy się teraz przystosować do zupełnie innych realiów, ponieważ przykładowo Hiszpanie z obawy o to, że zbyt dużo pieniędzy unijnych odpłynie z ich państwa na wschód Europy, a przede wszystkim do sporej jak na europejskie rozmiary Polski, promowali inicjatywę małego rozszerzenia o kraje takie jak Czechy, Węgry, Estonię i Słowenię, ponieważ te państwa były najbliżej spełnienia wszystkich wymogów partnerskich. A takie rozwiązanie byłoby podobne do tego, które w 1986 roku zakładało rozszerzenie iberyjskie tylko o Portugalię z uwagi na fakt, że Hiszpanie nie radzili sobie zbyt dobrze z korupcją. Jednak ostatecznie zdecydowano się na pełną integrację. Wynik polskiego referendum był jednym z najgorszych spośród wszystkich 10 państw, jakie dołączyły do Unii w 2004 roku. Tym bardziej z uwagi także na słabą frekwencję, która wynosiła zaledwie 57%. Pytanie nasuwa się jednak takie, w którą stronę poszłyby zmiany, jeśli faktycznie nie dołączylibyśmy wtedy do Unii? Odpowiedź w tym przypadku wcale nie jest taka prosta, ponieważ Unia Europejska też nie jest tworem idealnym, a wręcz ma sporo wad, na co może wskazywać powolny rozwój gospodarczy wspólnoty z uwagi na niską międzynarodową konkurencyjność i błędne decyzje prawne, które czasem podcinają przedsiębiorcom i zwykłym mieszkańcom przysłowiowe skrzydła. Aczkolwiek takie restrykcje zdarzają się też na łamach prawa stanowionego przez pojedyncze państwa. Tak więc nie ma tutaj reguły. Nie chcę też oceniać obecnych konfliktów światopoglądowych w Europie, dlatego was też proszę o to, żebyście mnie nie wciągali w ten konflikt, bo każdy ma własne poglądy i moją głupotą byłoby narzucanie wam swojego prywatnego zdania. Ale wracając już do tematu i kwestii ekonomicznych. Nasz kraj po upadku komunizmu znajdował się w najgorszej sytuacji ekonomicznej od dawna, ponieważ wskutek zmiany gospodarki z modelu centralnie planowanego na kapitalistyczny, wiele dawnych gigantów przemysłowych w nowych realiach stała się zupełnie niekonkurencyjna, co warunkowało upadkiem niejednego z nich. Oczywiście następne kilka lat gwarantowało nam ustabilizowanie i powolny rozwój, który przed przystąpieniem do Unii Europejskiej był na poziomie od 1 do nawet 7%. Jednak przy tak niewielkiej gospodarce jak na warunki europejskie, będącej jeszcze w centrum starego kontynentu, ten wynik wcale nie był jakoś bardzo zadowalający, ale też nie był zły.
Po przystąpieniu do Unii wzrosty były statystycznie tylko nieco większe, ponieważ mieściły się w przedziale od 3 do 7%. Aczkolwiek w tym przypadku warto mieć na uwadze fakt, że po pierwsze rozwój szedł w parze z dużo większą polską gospodarką niż jeszcze parę lat wcześniej, dlatego wzrosty były w praktyce większe niż dotychczas. Po drugie, już po 3 latach po przystąpieniu przez nas do Unii Europejskiej wybuchł globalny kryzys finansowy, który w wielu państwach doprowadził do poważnych spadków, ale wyjątkowo ominął Polskę. Prawdopodobnie za sprawą niedawnego wdrożenia w życie warunków akcesyjnych, ale także pieniędzy, które zdążyły jeszcze do nas dotrzeć z funduszy europejskich po wstąpieniu do Unii. Faktem jest jednak to, że w głównej mierze Polska po przystąpieniu do wspólnoty uzyskała dostęp do wolnego przepływu osób i kapitału, a to okazało się być bardzo korzystne dla naszych firm, które nagle w perspektywie kilku lat znacząco powiększyły udział wpływów z handlu i usług poza granicami Polski. Dodatkowo z uwagi na tanią siłę roboczą i połączenie z Zachodem uwarunkowane wstąpieniem do Unii, wiele zagranicznych korporacji zaczęło u nas otwierać swoje filie, żeby taniej produkować i sprzedawać wartościowe towary do reszty Europy. W przypadku, gdybyśmy nie weszli do Unii lub uczynili to później, tak jak Rumunia, Bułgaria czy też Chorwacja, nasze przystąpienie do strefy Schengen mogłoby zostać opóźnione w czasie lub nawet nigdy do niego nie dojść, ponieważ wcześniej wspomniane państwa dalej nie przystąpiły do układu, a warto mieć jeszcze na uwadze fakt, że pierwsze dwa z nich są w Unii już 13 lat i spełniają wszystkie wymagania, żeby znieść kontrolę na granicach, a tym samym ułatwić ich firmom rozwój poza granicami. Dla Polski strefa Schengen okazała się dość opłacalna, ponieważ jeszcze bardziej ułatwiła przepływ ludzi i towarów, przez co wielu z naszych rodaków zdecydowało się na wyjazd do zachodniej Europy z uwagi na znacznie lepsze zarobki, które prezentują się w taki oto sposób. Oczywiście zjawisko tak zwanego drenażu mózgów nie jest dobre, bo wiele zdolnych ludzi wyjeżdża na zachód, a nam brakuje fachowców. Aczkolwiek to w perspektywie czasu podnosi nasz dochód narodowy brutto, a wiele z tych pieniędzy i tak spływa do rodzin przebywających bezpośrednio w Polsce, co pozwala w przyszłości rozwinąć coś na terenie naszego kraju, a to warunkuje jego nieco szybszy rozwój, a już w szczególności miejscowości przygranicznych. Tak więc gdybyśmy nie przystąpili do Unii, prawdopodobnie nie byłoby nas też w strefie Schengen, a jedyną opcją na uzyskanie dostępu do wspólnego europejskiego rynku byłoby wynegocjowanie odpowiednich umów handlowych, ale do tego trzeba też być silnym graczem i mieć polityków potrafiących dobrze negocjować, a tego wam osobiście zagwarantować nie potrafię. Dodatkowo nie otrzymywalibyśmy funduszy unijnych, których łącznie było 163 miliardy euro, czyli w przeliczeniu na złotówki, uwzględniając inflację, wartość ta waha się w przedziale od 800 miliardów do nawet biliona złotych.
W tym samym czasie do budżetu unijnego wpłaciliśmy około 50 miliardów, tym samym 113 miliardów to dodatni wynik bilansu. Oczywiście wielu powie, że te pieniądze trzeba prędzej czy później spłacić i jest to jak najbardziej prawda. Jednak patrząc na to z innej strony, po wielu latach rozwoju dopiero w 2019 roku wpływy do polskiego budżetu wynosiły około 388 miliardów złotych. Czyli przy naszym obecnym poziomie rozwoju pieniądze z Unii stanowią trzykrotność największej rocznej sumy, jaką dysponowało do tej pory nasze państwo. Więc biorąc pod uwagę wcześniejsze wyniki finansowe Polski, rozwój bez funduszy i otwartego rynku mógłby być spowolniony o jakieś 5, w porywach nawet do 10 lat, a PKB przypadające na jednego mieszkańca w 2020 roku byłoby pewnie tylko dwukrotnie lepsze niż to notowane na Białorusi, a w obecnych realiach jest bagatela ponad trzykrotnie większe. Oczywiście, nie będąc w Unii, moglibyśmy dalej rozwijać naszą gospodarkę na nieco innych zasadach, będąc najbliższym i największym partnerem niestanowiącym części Unii, co stwarzałoby pewne szanse, jednak to też wymagałoby szeregu procedur oraz umiejętnej polityki, ponieważ na tym stanie rzeczy faktycznie można byłoby skorzystać. Jednak biorąc pod uwagę fakt, że większość z naszych sąsiadów byłaby jednak częścią Unii, tak mimo wszystko nieco ciężej byłoby nam z nimi handlować, a inne sąsiadujące z Polską państwa raczej nie dawałyby tych samych możliwości dla biznesu i zarobku zwykłych ludzi. Tak więc podsumowując, prawdopodobnie Polsce przynależność do Unii się opłaciła, ponieważ przyspieszyła nasz rozwój, który dla Zachodu także wiąże się z korzyściami z uwagi na fakt, że chociażby w przypadku Niemiec zarówno ich gospodarka, jak i nasza są ze sobą w dużym stopniu powiązane, przez co mają na siebie ogromny wpływ, a wzrost w Polsce daje możliwości rozwoju Niemcom i na odwrót, a pieniądze prędzej czy później i tak im się zwrócą. W końcu jakby nie patrzeć, jest to pewna forma inwestycji. Warto jednak pamiętać, że nie będąc w Unii Europejskiej też można zaciągać pożyczki i ma się nieco większą swobodę chociażby w takim aspekcie jak podatki, ale i nie tylko. Aczkolwiek biorąc pod uwagę sytuację finansową Polski z okresu przed wstąpieniem do wspólnoty, można powiedzieć, że w pewnym sensie był to dla nas współczesny plan Marshalla. Być może bez Unii też byśmy sobie poradzili, ale ciężko mi powiedzieć, czy lepiej niż obecnie. W końcu mamy bezpośredni dostęp do zachodnich rynków, kapitału i powiązanych z nimi świadczeniami. Dajcie znać w komentarzach, co sami sądzicie na ten temat i jaka według Was byłaby Polska, gdyby nie wstąpiła do Unii Europejskiej. Ja dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia niebawem. Cześć!